W obecnej kadencji Komisja Mniejszości Narodowych i Etnicznych uchwalenie ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych uznała za ważny cel swojej działalności.
Mniejszość narodowa została zdefiniowana w polskim prawodawstwie jako grupa obywateli polskich, która jest mniej liczebna od pozostałej części ludności Polski. W sposób istotny odróżnia się od reszty obywateli językiem, kulturą lub tradycją i dąży do ich zachowania. Ma świadomość własnej historycznej wspólnoty narodowej lub etnicznej. W przypadku mniejszości narodowej utożsamia się z narodem zorganizowanym we własnym państwie. W Polsce za mniejszości narodowe uznawane są białoruska, czeska, litewska, niemiecka, ormiańska, rosyjska, słowacka, ukraińska oraz żydowska. Koniec cytatu. Spośród nich tylko Białorusini nie mogą liczyć na wsparcie państwa, w którym są większością. Dzisiejsza Republika Białoruś jest strukturą socjalną, resztówką Związku Sowieckiego, a nie państwem opartym na tożsamości narodowej, wspierającym białoruską kulturę czy język. Dlatego polscy Białorusini muszą zadbać o swoje interesy wyłącznie sami. Prawdziwą cezurą w samoorganizacji polskich Białorusinów jest rok 1989 i zmiana sytuacji społeczno-politycznej w Polsce. Demokratyzacja kraju pozwoliła na rozwój inicjatyw nawet najmniejszych grup społecznych, w tym mniejszości narodowych. Białorusini z tego skorzystali. To w latach 90. powstała większość działających do dzisiaj organizacji. Nowe struktury były bardzo krytyczne w stosunku do jedynej oficjalnej organizacji w PRL-u – Białoruskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego.
Беларускае грамадска-культурнае таварыства ўзнікла ў 56 годзе мінулага стагоддзя, калі ў Польшчы інсталявалася вось народная ўлада, як кажуць, вось і на гэтай хвалі новай рэчаіснасці, палітычнай рэчаіснасці беларусы таксама бы заіснавалі ў Польскай Народнай Рэспубліцы. І ўзнікла, ну, канешне, пры падтрымцы, а можа нават і з ініцыятывы дзяржаўных улад Польскай Рэспублікі Беларускае грамадска-культурнае таварыства. Гэтая арганізацыя, нягледзячы на ўсякія цяжкасці і перашкоды, існуе ўжо амаль 70 гадоў і прадстаўляе інтарэсы вялікай часці беларускай меншасці ў Польшчы. Пачатковыя дзесяцігоддзі, можна сказаць, дзейнасці БГКТ гэта быў вялікі росквіт і шырокамасштабная дзейнасць гэтай арганізацыі. Існавалі і тэатральныя, і танцавальныя гурткі, так што гэтая шырокамасштабная дзейнасць была прадстаўлена некалькімі, прынамсі, відамі артыстычнай творчасці. Да гэтага часу як бы застаўся найбольш плённы гэта песенны рух, вакальныя, вакальна-інструментальныя, можа менш калектывы.
Купалинка, купалинка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка?
Trzeba tutaj omówić sytuację w latach 70. XX wieku, kiedy BTSK jednak naprawdę było już organizacją skostniałą. Po prostu młodzież zaczęła interesować się czymś innym, a nie tylko i wyłącznie, że tak się wyrażę, łapciami i rozpamiętywaniem przeszłości. Młodzież słuchała muzyki zachodniej, tak, nawet i zespołów rockowych. Tym BTSK się nie zajmowało, nie dostrzegało rzeczywistych, realnych problemów, które interesowały młodzież.
Młodzież akademicka pod wpływem swoich polskich kolegów założyła w 1981 roku Białoruskie Zrzeszenie Studentów. Legalizacji organizacji przeszkodził stan wojenny. Jednak idea własnej organizacji wśród studentów Białorusinów z Białostoczyzny pozostawała żywa i po bez mała 10 latach udało się ją zrealizować. To środowisko zorganizowało w Gródku bodaj najważniejszą imprezę przełomu wieków – Festiwal Muzyki Młodej Białorusi Basowiszcza. Festiwal przetrwał 30 lat, do 2019 roku i był najważniejszym przejawem aktywności Białoruskiego Zrzeszenia Studentów. Bas istnieje, ale poza wąską społecznością studencką nie jest widoczny.
Basowiszcze było jednym z przejawów aktywności tejże studenckiej młodzieży, która wchodziła w swoje dorosłe życie.
To niegdysiejsi członkowie BAS-u byli animatorami ruchu politycznego, startowali w wyborach i założyli własną partię – Białoruskie Zjednoczenie Demokratyczne. Po kilku latach okazało się, że środowisko białoruskie jest za słabe, żeby odnosić sukcesy w polityce, zarówno centralnej, jak i lokalnej. Białoruskie Zjednoczenie Demokratyczne rozwiązało się, a jego członkowie realizują się na innych niwach. Już w 1990 roku spod kurateli BTSK wyszło środowisko pisarzy, uniezależniając Stowarzyszenie Literackie Białowieża.
Пачалі стварацца арганізацыі аддзельныя беларускія, і вось тады Белавежа набрала сваю вось юрыдычную форму як Беларускае ставарышэнне літарацкае Белавежа.
Мы адчуваем адпаведны ціск асіміляцыйны. Я пісаў пра гэта і гаварыў, што гэты ціск асіміляцыйны павінен нас узмацняць, а не каб прыводзіў да апушчэння рук.
Сакрат Яновіч стварыў «Год беларускі», а Янка Чыквін з сябрынай стварыў «Тэрмапілы». Это сапраўдны гадавік, такі літаратурна-крытычны. Калі лічыць аўтараў, якія друкаваліся там, гэта вялікая група, адзіная такая Польшчы, якая існуе столькі гадоў, якая плённа працуе і якая, ну, маю надзею, развіваецца. Дарэчы, вось ёсць апрацоўкі нашых твораў і творчасці. І ў Беларусі адбываюцца лекцыі ва універсітэтах на тэму творчасці белавежцаў. Таксама Беластоцкі універсітэт таксама займаецца творчасцю паасобных нашых аўтараў, паяўляюцца аналізы, тэксты. Гэтых кніжак у самой бібліятэцы 113.
Obecnie najprężniej na rynku książki działa biblioteka internetowa i wydawnictwo komunikat.org. Swoje stowarzyszenia powołali dziennikarze i historycy.
Mamy wielu profesorów, wszyscy robiliśmy swoje stopnie w polskich uczelniach i tutaj nie było na pewno żadnej taryfy ulgowej. Głosząc swoje tezy, musieliśmy je bardzo dokładnie uzasadnić. Tak więc no, Białoruskie Towarzystwo Historyczne jest uznaną firmą. Wydaliśmy 50 książek, 55 białoruskich zeszytów historycznych. Natomiast członkowie towarzystwa wydali setki książek, bo to już trzeba liczyć w setkach i w związku z tym no, tak ogromnej pracy nie da się zlekceważyć. Myślę, że nikt już nie może twierdzić, że Białorusini nie mają historii, choćby sama historia Białorusinów Podlasia, która ukazuje nasze tutaj korzenie tysiącletnie. Uznano, że istnieje szkoła białostocka w historiografii białoruskiej.
Podziały polityczne w środowisku białoruskim, które doprowadziły do powstania nowych organizacji, w kontrze do postkomunistycznego Białoruskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego są obecne do dzisiaj. Większość nowo powstałych stowarzyszeń połączyło swoje siły i występuje wspólnie w ramach Związku Białoruskiego w Rzeczpospolitej Polskiej.
Пачатак 90-х гадоў і прыспешанае палітычна-самаўрадавае жыццё таксама выклікала патрэбу выступаць шырэйшым фронтам на фоне розных грамадска-палітычных працэсаў. Białoruski Wyborczy Komitet, які у самаўрады менавіта Падласкі Sejm Województwa арганізаваў перадусім Białoruski Саюз. І гэта то ёсць тая рэч, якая дазваляла гаварыць пра нашае самастойнае існаванне. Гэта вось стварала Białoruskie Demokratyczne Аб'яднанне, гэта праграмная рада тыднёвіка «Ніва», гэта літаратурнае аб'яднанне «Белавежа», гэта асацыяцыя беларускіх Żurnalistаў, гэта Беларускае таварыства «Хатка», Беларускае гістарычнае таварыства.
W 2006 roku środowisko byłego BAS-u sformalizowało inicjatywy wspierające rozwój oświaty i powołało do życia Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Młodzieży Uczących się Języka Białoruskiego ABBA.
Nam jakby nie chapała takich resursów, kab usio zrobić, што nam хочется zrobić z tymi dziećmi. Na początku karystaliśmy my, no, niejkaj dapamogaj baćkow, jakie no, aplaczwali, no wiadomo, że nam się potrzebne groszy, aplaczwali różne nasze wydumane projekty i tak dalej, ale potem my zrozumieli, że kali chcemy больш маштабна гэта robić, wychodzić do большej колькасці ludzi, to што na гэта ўсё prosto nie ma środków, tak? I wtedy powstała dumka, kab zrobić faktyczna аб'яднанне. Pierwsz za ўсё usprymali nas сур'ёзна, tak? Grupy baćkow, jaka tam organizowuje nawuczanie, nikt to сур'ёз nie usprymie, a аб'яднанне dało магчымасць no, szmat czego robić больш фармальна.
Życie organizacyjne białoruskiej mniejszości narodowej w Polsce koncentruje się w Białymstoku. Spośród inicjatyw działających w mniejszych ośrodkach należałoby wymienić Muzeum i Ośrodek Kultury Białoruskiej w Hajnówce, Muzeum Małej Ojczyzny w Studziwodach czy Stowarzyszenie na Rzecz Promocji Kultury Białoruskiej Szczyty. Ostatnie powstało po samorozwiązaniu Związku Młodzieży Białoruskiej, znanego przede wszystkim z organizacji festiwalu piosenki autorskiej Jesień Bardów. Niestety w ostatnich latach Stowarzyszenie Szczyty nie przejawia zauważalnej aktywności. Budynek stoi zamknięty, a Jesień Bardów organizuje obecnie nowo powstała Fundacja Tutaka.
Мы дапіць не паспелі да дна, як раптоўна пачулі: вайна. Я сказаў ёй: даруй і бывай, і пайшоў бараніць наш край.
Bardowska Wosień jak najbardziej wpisuje się w naszą politykę programową. Wzięliśmy się za nią, bo trochę nie było już komu robić tego festiwalu, ale na pewno Jesień Bardów wpisuje się w nasze działania, gdyż stanowi kolejny taki punkt, żeby popatrzeć na współczesną kulturę białoruską trochę z innego kąta, z innego miejsca, gdyż tak jak, nie wiem, na festiwalu Tutaka, no to mamy przede wszystkim miejsce spotkania i to jest najważniejsze w tym wszystkim, no i pokazać tą taką najbardziej współczesną muzykę na festiwalu Solca Gra i pokazać tradycję, a tutaj możemy na chwilę się zatrzymać przy ważności słowa, przy ważności mowy.
W sierpniu 20 roku rozpoczęła się rewolucja w Białorusi. Wtedy stwierdziliśmy, że już nie ma na co czekać i trzeba ruszyć się z fundacją. Większość papierów była już przygotowana wcześniej, więc rozpoczęliśmy formalizować to, a jednocześnie z gronem różnych osób, które się tutaj na Podlasiu zajmują kulturą białoruską, zaczęliśmy snuć i knuć plany pierwszego takiego koncertu w ramach Solidarności z narodem białoruskim, który w tym momencie walczył, dalej walczy o swoją wolność, o swoją demokrację. Koncert odbył się na początku października, a fundacja nareszcie po kilku poprawkach w KRS-ie zarejestrowana oficjalnie jest od listopada 2020 roku.
Fundacja Tutaka za swój główny cel uważa integrację obu społeczności, mniejszości narodowej w Polsce i diaspory przybyłej z Białorusi. Najnowsza inicjatywa to powstałe w 2024 roku Centrum Kultury Białoruskiej w Białymstoku, które stawia za cel integrację wysiłku Białorusinów na rzecz zachowania tożsamości i rozwoju własnej kultury.
Nastawiamy się na szeroką współpracę zarówno z organizacjami białoruskimi, jak i z samorządami lokalnymi, na terenie których zamieszkuje mniejszość białoruska. I myślę, że już z perspektywy roku widać, że znaczną część działań robimy wspólnie właśnie z organizacjami mniejszości, białoruskiej mniejszości narodowej i z samorządami. Pierwszym naszym przedsięwzięciem to była współorganizacja z Fundacją TUTAKA Dnia Rodnej Mowy. Kolejną taką naszą inicjatywą to było Święto Niepodległości Białorusi. I myślę, że tutaj profesjonalne wsparcie Centrum Kultury Białoruskiej, zarówno organizacyjne, ale też i finansowe, na pewno pozwoliło uświetnić te uroczystości i zrobić to w innej, myślę, że też i ciekawszej, bardziej atrakcyjnej formie nie tylko samych obchodów patriotycznych, ale przede wszystkim artystycznych.
Умея смелым быть, кто постатью пригожий и за важною душой постоять за правду может, за народ свой, за край родный свой, за народ край родный свой.